Pana Grzegorza Bartola poproszę o taką definicję, żebyśmy mieli jasność, co to jest ten cydr, bo mówi się coraz więcej, spożycie rośnie. Co to jest ten cydr?
Cydr to lekki napój jabłkowy, który może być gazowany, który chciałbym wypromować i spożywać głównie latem. Tak? Jest to napój, który ma być orzeźwiający. Ma nam się kojarzyć z lekkością i dlatego uważamy, że on jest bardzo dobry, jeśli będzie zgazowany. Tak? Nasze polskie przepisy są bardzo rygorystyczne w tym temacie i nie pozwalają na użycie mniejszej jakości, mniejszej ilości jabłek, aby wyprodukować ten cydr. Tak? Minimum to 60% wsadu jabłkowego.
A alkohol?
Alkohol warunkuje też po części ustawa i to najbardziej popularnym dzisiaj cydrem jest cydr z poziomem alkoholu do 5%.
Czyli słowo lekki ma jak najbardziej uzasadnienie, bo to nie jest poziom win, tylko raczej piw albo niżej.
No jak porównamy, to to jest średnia klasa piw, tak? Są piwa, które mają 6-7% alkoholu, my jesteśmy właściwie w grupie do 5%.
Mhm. To w takim razie teraz mam pytanie do pana prezesa Roberta Ogóra, bo panie prezesie,